Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Mirosław Kamiński, prezes Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, jak mam pana tutaj na kanapie, to nie sposób, żebym nie zaczął od pytania o energetykę i o wiatrowej pewnie sobie za chwilę porozmawiamy, ale energetyka jądrowa. E, na jakim my jesteśmy etapie? Co tam się dzieje? No bo to rozumiem, że jeden z flagowych projektów, który na Pomorzu e, powstaje.
Iwan, ja myślę, że może warto zacząć od takiego zestawienia, bo mowa o energetyce jądrowej jest w Polsce od kilkudziesięciu lat. Tak się też składa, że Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest w posiadaniu dawnego sarkofagu po dawnej elektrowni w Żarnowcu i jakby realizacja nowej inwestycji jest troszeczkę w innym miejscu, jest w Choczewie w odległości dwudziestu kilometrów. No niemniej jednak te tereny inwestycyjne, które po, zostały po dawnej elektrowni, są w tej chwili wykorzystywane przez inwestorów do prowadzenia działalności zarówno produkcyjnej, jak i usługowej.
Mhm.
Ale inwestycja na dzień dzisiejszy elektrownia jądrowa to jest dwieście miliardów. Jeżeli do tego dodamy, pan wspomniał o wiatrakach, sto trzydzieści dziewięć miliardów, to mamy poziom trzystu pięćdziesięciu miliardów według wstępnych szacunków. To może być więcej, może będzie mniej, ale to trudno powiedzieć. Wydaje mi się, że taki zastrzyk finansowy, jak, jaki się szykuje w najbliższych latach, inwestycje offshore'owe, one już trwają, a inwestycje, jeżeli chodzi o elektrownię jądrową, zostaną zakończone w dwa tysiące trzydziestym szóstym roku, czyli
No, czyli te kwoty pewnie się zwiększą jeszcze, bo to nie, nie ma szans, żeby zostało na tym poziomie zaplanowane.
one się zwiększą. Dokładnie. I, i wydaje mi się, że jakby ten potencjał powstający źródeł wytwórczych, on z jednej strony jest niezbędny, żeby móc uregulować system energetyczny w Polsce, bo wiemy doskonale, że źródła O Z E, które posiadamy, one produkują tyle energii, że często są też wyłączane z uwagi na to, że nie jesteśmy w stanie tego zbilansować.
No, łatwiej wyłączyć wiatrak niż, niż elektrociepłownię na węgiel, tak.
Na węgiel, tak, tak. Jej bezwładność powoduje, że ileś czasu by to trwało, a w przypadku takich źródeł wytwórczych jak O Z E to jest często szybka decyzja i jest odcięcie od systemu i to wtedy nie ma negatywnego wpływu.
Nie da się.
Ale myślę,
No, trochę szkoda z drugiej strony, że my nie mamy jeszcze takiej technologii, która by nam pozwalała e, zarządzać tą mocą, e, tą energią pozyskaną e, z wiatru. No ale rozumiem, że technologia magazynowania energii, no jeszcze nie dziś.
myślę, że wie pan, Żarnowiec, mówiliśmy o tym Żarnowcu, w tej chwili jest realizowana inwestycja bardzo duża, P G E, to jest Inwestycja na poziomie półtorej do dwóch miliardów złotych właśnie w magazyn energii.
Rozwijamy, ale jeszcze trochę.
Miesiąc temu miałem możliwość oglądania elektrowni szczytowo-pompowej, która funkcjonuje w Krakowie.
No P G E robi Baltikę dwa, więc i dwa to znaczy, że będzie i jeden, i, i trzy jeszcze chyba z tego, co się orientuję, no to oni muszą zainwestować w magazyny energii.
Dokładnie. W magazyny, ale też wydaje się, że w ostatnim czasie jakby te powstające źródła wytwórcze i istniejące już instalacje, bo Pomorze jest takim miejscem, gdzie pierwsze inwestycje, jeżeli chodzi o fotowoltaikę, one powstawały już dziesięć dwanaście lat temu i one do dnia dzisiejszego funkcjonują. Powstają nowe. Oczywiście ustawa wiatrakowa w pewien sposób spowolniła powstawanie wiatraków na ziemi, ale myślę, że to też jest kierunek, który zostanie w najbliższym czasie ponownie uruchomiony i to jest też szansa dla wielu firm.
Mhm.
Dlaczego ta energetyka jest taka istotna dla północy? No przede wszystkim dlatego, że zmienia, może się zmienić kierunek przesyłu prądu. Zazwyczaj to północ brała z południa, ze Śląska. Teraz mamy taką sytuację, że przy wytworzeniu tych źródeł wytwórczych może być na odwrót. To znaczy my będziemy wysyłali ten prąd albo będziemy starali się zorganizować takie projekty inwestycyjne, które będą mogły korzystać z lokalizacji i mogą być uruchamiane takie branże jak przemysł energochłonny, który wydaje się, że mógłby w sąsiedztwie tego typu inwestycji powstać. No i oczywiście magazyny energii. Mówimy tutaj też o tym, że taką odrębną gałęzią, która również potrzebuje dużo tych wartości energetycznych, to są data center, tak?
Mhm.
To są też miejsca, to są inwestycje, co prawda nie wiążą się z dużą ilością miejsc pracy, ale wydaje się, że to jest też konieczność i to dotyczy również rynku polskiego, żebyśmy pewnych usług nie zlecali na zewnątrz, a mogli je realizować u siebie w Polsce.
No tak. Data center to jest w ogóle bardzo ciekawy wątek i pewnie moglibyśmy o tym długo rozmawiać, bo tam oczywiście dużo energii potrzebują te centra danych, ale z drugiej strony wytwarzają ciepło, które jest im niepotrzebne i można je wykorzystywać na przykład, trochę je wzmacniając jeszcze, bo jest za niska temperatura, do ogrzewania budynków. Więc to jak kiedyś będziemy na tyle odpowiednio rozwinięci technologicznie, żeby sobie wszystko to ładnie poukładać, to naprawdę to może funkcjonować niesamowicie, zazębiać się tak ze sobą.
Tak, tak. Tak, no myślę, że też jest teraz taki drugi etap. Jak pan pamięta, Polska kiedyś nie była miejscem, gdzie centra usług wspólnych powstawały. Teraz, jeżeli byśmy spojrzeli na mapę Europy, to czy Kraków, Poznań, Warszawa, Gdańsk to są miejsca, gdzie są dziesiątki tysięcy miejsc pracy. I, i wydaje się, że tutaj wygrywaliśmy nie tylko tym, że mamy bardzo dobry, dobrze wykształconych ludzi, że mamy kompetencje, ale też, że w tej rywalizacji międzynarodowej Polacy są dobrze postrzegani i te projekty, które powstały w tych miastach, no, są świadectwem, że ten obszar się jeszcze rozwija. Jeżeli do tego dodamy jeszcze projekty związane chociażby z data center, gdzie no, czeka nas cyfryzacja, czy nam się to podoba, czy nie podoba, to zarówno firmy polskie, ale też instytucje publiczne również muszą dostosować się w tej obsłudze, w podejściu do klienta i pokazać, że wykorzystują narzędzia, które, no, z których korzysta cały świat.
Panie prezesie, a jaką rolę taka strefa jak wasza może odegrać e, właśnie w procesie budowania, e, mówię budowania e, elektrowni jądrowej, ale myślę o całokształcie, czyli budowanie, ale później funkcjonowanie, pracownicy, fachowcy, eksperci odpowiednio wykształceni, z odpowiednimi zawodami. Jaką rolę strefa tutaj może odegrać? Czy odgrywa już?
Znaczy, my jesteśmy po takim porozumieniu z polskimi elektrowniami jądrowymi i tu widzi w nas rolę takiego koordynatora, jeżeli chodzi o dostęp do rynku pracy, a przede wszystkim też do takich pracowników, którzy będą w stanie okazać odpowiednie certyfikaty, czy to w zakresie chociażby nawet spawaczy.
No bo...
Wiemy, że ten rynek na Pomorzu jest bardzo dynamiczny, dlatego że rozwijają się projekty związane z energetyką morską i, i tutaj nasze stocznie w ostatnim czasie zatrudniały bardzo dużo osób. Elektrownie jądrowe, plac budowy osiem tysięcy ludzi. To też pokazuje, że tych pracowników trzeba będzie zorganizować, ściągnąć, ale przede wszystkim trzeba będzie też ich nauczyć pewnych zasad, jeżeli chodzi o świadczenie tej usługi. I, i tutaj jest mowa chociażby nawet o tym, że są już wybrane firmy główne, które będą podwykonawcami. Jak wiemy, główni wykonawcy to są, jest firma amerykańska Westinghouse i, i Bechtel, ale to one będą określały, jakiego rodzaju warunki muszą spełnić.
Mhm.
I współpracujemy z P E M w tym zakresie, żeby przygotowywać polskie firmy, żeby nie były jakby poza łańcuchem realizacji niektórych inwestycji z uwagi na to, że nie mają odpowiednio wyszkolonych kadr. Chcie, chcemy w to wejść, mamy pewne doświadczenia dotyczące jakby szkoleń w zakresie szkolnictwa zawodowego. Prowadzimy tą naszą aktywność na terenie co najmniej dwustu dwudziestu sześciu gmin, to jest województwo pomorskie, województwo kujawsko-pomorskie. I widzimy, że jest pewien niedosyt, szczególnie w szkołach technicznych, dostęp do robotów, do komputerów, do pewnej wiedzy, którą w ostatnim czasie realizujemy chociażby w oparciu o współpracę z Fundacją Velux, gdzie do dwudziestego siódmego roku stworzyliśmy możliwości szkoleń nie tylko dla uczniów, ale też i dla nauczycieli, bo okazuje się, że to też jest problem, że brakuje osób, które tą wiedzę są w stanie przekazy-, przekazać swoim uczniom.
Mhm.
Ale myślę też, że ten proces on będzie trwał. Widzimy, jakie jest podejście młodzieży. Jakby czasy się zmieniły i, i widzimy, że jednak oczekiwania rynku są ukierunkowane na zawody techniczne.
No, w, jeż, tak, jeśli dobrze kojarzę, no to Macie coś wspólnego z projektowaniem, programowaniem robotów przemysłowych, tak?
Przede wszystkim. Tak, w samej siedzibie w Gdańsku funkcjonuje Centrum Programowania Robotów Przemysłowych, gdzie mogą uczniowie, studenci również uczestniczyć w takich zajęciach, nie tylko pokazowych, ale czasami też mogą pewne rzeczy z instruktorem zaprogramować. Widzą, jakiego rodzaju maszyny funkcjonują, czy to są roboty dwu-, cztero- czy sześcioosiowe to określonych firm i, i widzimy, że dla wielu ten pierwszy kontakt jest po raz pierwszy właśnie w takich miejscach, gdzie jest ta praktyka.
Mhm.
Ale to, co robi też strefa, przede wszystkim my, wydając decyzję o wsparciu dla firm, również opieramy się o to, jakiego rodzaju kryteria jakościowe firma jest w stanie spełnić. I na przykład częstym kryterium, które firmy wskazują, to jest na przykład współpraca ze szkolnictwem zawodowym, czyli na przykład tworzenie klas patronackich lub, albo, lub i wyposażenie takich klas w urządzenie maszyny, które są w procesie produkcyjnym danego inwestora. I to się okazuje, że często jakby skraca się tą możliwość szybszego, znaczy przygotowania osoby do pracy na linii produkcyjnej, czy też wykorzystania jego w pełni już na zakładzie.
Mhm. Panie prezesie, e, tak sobie myślę jeszcze o jednej rzeczy, bo z jednej strony rozmawiamy sobie tutaj tak i o programowaniu robotów, i o centrach danych, i tu mi się od razu sztuczna inteligencja włącza, temat sztucznej inteligencji, ale z drugiej strony powiedział pan, wymienił pan taką liczbę, jeśli pamiętam, osiem tysięcy pracowników przy budowie elektrowni.
Elektrowni jądrowej, tak.
I jak my mamy to sobie poukładać? Bo niektórzy mówią, że sztuczna inteligencja to od razu zabierze miejsca pracy i, i w ogóle e, będzie ciężko na rynku pracy, ale z drugiej strony, jak mówimy o fachowcach, których potrzebujemy, to niekoniecznie sztuczna inteligencja zabierze im pracę, tylko chyba może być dla nich narzędziem, jeżeli już w niektórych aspektach i wątkach. Czy dobrze myślę?
Myślę, że na pewno w zakresie podnoszenia swoich kwalifikacji możemy sztuczną inteligencję w tych zawodach wykorzystać, ale na pewno jeżeli chodzi o takie kwestie zagrożeń dla ludzi, no to widzimy, myślę, że każdy z nas się gdzieś z tym spotkał, że jest telefon, ktoś dzwoni, rozmawiamy z botem, wydaje nam się, że rozmawiamy z osobą.
Mhm.
Później się okazuje, że jakaś instytucja zwalnia ludzi, ponieważ no, w swojej pracy używa jako narzędzia tej sztucznej inteligencji. I są różne, widziałem takie opracowania, które na przykład też mówią, że wiele takich czynności, które są realizowane chociażby przez te Centrum Usług Wspólnych, o których mówiliśmy, o których powstały tyle miejsc pracy, że również tu może nastąpić spadek, że część jakby tych ludzi przejdzie w zupełnie innym kierunku, a będą wykorzystywane jako, czy, czy, czy sztuczna inteligencja będzie tą wiedzę wykorzystywała na rzecz w tej chwili tych pracodawców, którzy zatrudniają te osoby.
Ale co do kwestii jeszcze tych konkretnych zawodów, no nie zastąpi się. Możemy mówić o automatach spawalniczych, możemy pewne rzeczy wykorzystać w procesie produkcyjnym, ale wydaje się, że pewne elementy na budowie, one wymagają kontroli człowieka, wymagają jego spojrzenia i, i też doświadczenia, które często wskazuje, czy coś zrobiliśmy dobrze, czy źle, bo tutaj na błędy nie ma miejsca i, i, i w zasadzie takie błędy są też bardzo kosztochłonne, tak.
Mhm. Panie prezesie, a proszę mi powiedzieć jeszcze, e, tak puentując naszą rozmowę powoli, jaka e, przyszłość czeka strefy ekonomiczne w Polsce? Bo e, wy często o sobie mówicie, że jesteście najlepszą strefą, więc e, no, na lidera trzeba patrzeć i pewnie inne strefy będą patrzyły na to, co wy będziecie e, robić. Za chwilę, mm, no, w przyszłym roku będziemy się zastanawiać, jaka jest w ogóle przyszłość wszystkich stref. Co dalej się może dziać?
Wie pan co, ja myślę, że dwudziesty szósty rok jest końcem funkcjonowania ustawy o specjalnych strefach ekonomicznych, która była w, dziewięćdziesiąt, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym jako taką podstawą prawną do realizowania tego typu projektów w całej Polsce.
Mhm.
Na początku to były miejsca, gdzie było bardzo duże bezrobocie, ale można powiedzieć, że przez dwadzieścia cztery lata wartość projektów, które w Polsce zostały zrealizowane, to jest poziom jakichś stu dwudziestu miliardów. Od dwa tysiące osiemnastego roku jakby narzędzie pozostało, bo zmieniła się kwestia jej lokalizacji. Swego czasu strefy mogły funkcjonować w całej Polsce na terenie dwudziestu dwóch tysięcy hektarów. W tej chwili to jest cała strefa tam, gdzie obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, gdzie są możliwości uruchomienia projektów czy produkcyjnych, czy usługowych. I to pokazuje, że jakby przyszłość dla stref jest, ponieważ kraje między sobą rywalizują o to, kto przyciągnie jakiegoś inwestora, kto wesprze na przykład też inwestora, bo spotykamy się również z takimi sytuacjami, że inwestor zagraniczny szuka optymalnych warunków dla siebie. I czasami to jest takie testowanie, czy lepiej jest mu zainwestować w Polsce, czy w Niemczech, czy na przykład na Węgrzech.
No często słyszymy o tym, że przegraliśmy konkurencję albo wygraliśmy konkurencję ze Słowacją, z Czechami czy z jakimś tam innym krajem w okolicy, prawda?
Tutaj, no, wie pan, wygraliśmy na przykład konkurencję w staraniu się o Intela, tak, który podjął decyzję, że będzie realizował projekt pod Wrocławiem, a ostatnio słyszymy, że nie wiadomo, czy go zrealizuje, tak, że zostało to w...
No trochę to jest odsunięte w czasie.
Dokładnie, a w jakim czasie trudno powiedzieć. W ogóle cała sytuacja chyba geopolityczna jest taka, że my na to wpływu nie mamy, ale ponosimy jej konsekwencje. Jest wiele ostrożności, wiele firm i wielu inwestorów podchodzi do tego w taki sposób, że Przyglądamy się i czekamy, czyli zobaczymy, co z tego wyniknie, bo podjęcie decyzji inwestycyjnej to jest pewne ryzyko i jeżeli widzimy, że otoczenie nie sprzyja, no to może warto jeszcze poczekać.
Zastanawiam się, co mogłoby przyspieszyć rozpoczęcie tych inwestycji, bo jest przecież taki pomysł, że może by stworzyć taką bazę terenów zurbanizowa- terenów uzbrojonych w całej Polsce, żeby było wiadomo, gdzie co jest i jak, i jak można inwestować.
Wie pan, ten problem terenów uzbrojonych, on funkcjonuje od kilku lat. U nas jakby, myślę, że też nie wyciągamy czasami wniosków, bo jak się pojawia inwestor, to często taka była praktyka, my zaczynamy szukać terenów, a to mhm. powinno być odwrotnie. Jeżeli przychodzi inwestor, my powinniśmy mu wskazać kilka lokalizacji takich, które spełniają, czyli jego oczekiwania, czyli są dobrze skomunikowane, są uzbrojone te tereny, mają, mają miejscowy plan zagospodarowania i spółka zarządzająca, czy jedna z tych czternastu stref jest w stanie dać pomoc w postaci decyzji o wsparciu, czyli udzielić tego zwolnienia podatkowego. A u nas ten proces się rozciąga i ja myślę, że gdybyśmy, bo była taka w ubiegłym roku też rozmowa, Ministerstwo Rozwoju podsunęło pomysł, abyśmy stworzyli taką bazę terenów uzbrojonych w Polsce, dziesięć tysięcy hektarów i żeby to był projekt, który jest realizowany przez parę lat, ale żebyśmy tego nie odpuszczali. Proszę zobaczyć, że większość samorządów tych terenów inwestycyjnych się już pozbyła. W tej chwili te tereny, które są jeszcze do wykorzystania, to są na pewno tereny, mówimy o dużych jakichś projektach, które są w gestii Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, czasami Agencja Mienia Wojskowego, ale też osoby prywatne. Tylko należy wprowadzić pewne rozwiązania systemowe, że będzie można pozyskać również środki na uzbrojenie. Proszę zobaczyć, że uzbrojenie terenu to czasami to są nakłady idące w miliony złotych. Tak? My mamy też to doświadczenie, bo robiliśmy takie uzbrojenie pod Szarpa, kiedyś pod Toruniem duży projekt, tak? I wiemy, jakie to są nakłady i to jest często też rzecz, która przysparza pewne problemy samej strefie, bo jeżeli nie ma pełnego obłożenia, to ponosimy pewne koszty, na to musimy zapracować. Jesteśmy spółkami prawa handlowego i raczej tutaj nikt nam nic w prezencie nie daje jako spółka prawa handlowego z udziałem większościowym Skarbu Państwa, ale bez jego jakiejś ingerencji, bez dopłaty, czyli to, co wypracujemy, to, co załóżmy zaproponujemy, jeżeli chodzi o przychody. Wspomniał Pan jakby, jaki jest ten kierunek, czy, czy, czy gdzie moglibyśmy pójść jako strefy, to na pewno kwestia dotycząca tego, co już robimy, prowadząc na przykład Gdański Park Naukowo-Technologiczny czy Bałtycki Port Nowych Technologii, gdzie chcemy pewne rozwiązania pokazać firmom. Na przykład tworzymy w tej chwili strefę akceleracji dla firm, które współpracują z przemysłem obronnym, czyli to też jest pewien pomysł, bo jeżeli od pomysłu do jego urzeczywistnienia, do stworzenia spółki, do wejścia w relacje na przykład z odbiorcą technologii albo skomercjalizowaniem takiego pomysłu, to jest następny etap, gdzie my możemy to też wzmocnić, dając takiej firmie pomoc publiczną jako zwolnienie podatkowe.
Po dwudziestym szóstym roku na pewno tracimy pewną grupę klientów, która korzystała z tych zwolnień podatkowych przez ostatnie lata. I niektórzy, i to widzimy w ostatnim okresie, że jest dużo reinwestycji, czyli jakby troszeczkę przystopowały nowe inwestycje, ale te inwestycje, które już funkcjonują w strefach ekonomicznych, wiele firm, które sprawdziły to narzędzie, widzą, że są z tego wymierne korzyści, chcą z tego korzystać i robią kolejne reinwestycje. I myślę, że tak jakby łącząc jeszcze to pana pierwsze podanie, pytanie, tą energetykę, my możemy zarówno przy elektrowni jądrowej, ale przy offshore'ach jako strefa poprawić przepływy ekonomiczne dla tych firm, dlatego że dając zwolnienie od trzydziestu do sześćdziesięciu procent w podatkach, te firmy uzyskują, zatrzymują te dochody u siebie, mogą reinwestować w kolejne inwestycje, czyli tu ta, ta rola strefy ona będzie cały czas, póki jakby program funkcjonuje, a póki co to nie słyszałem, żeby minister finansów myślał o wstrzymaniu pomocy publicznej poprzez jakby zablokowanie programu Polska Strefa Inwestycji.
Dziękuję pięknie. Mirosław Kamiński, prezes Pomorskiej Strefy Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.